Cześć, witam was, tutaj xReyMysteirox czy Nuku Z, jak tam wolicie. Dzisiaj wam pokażę, no jak zainstalowac Minecrafta. Poprzez stronę oryginalną oraz poprzez stronę mój profil Chomikuj. Więc tak, może pierw Chomikuj. Wpisujecie taki adres jak ja, podam link w opisie. Wchodzicie w gry. Tutaj macie Minecraft, Minecraft mody, Minecraft program, żeby mody działały. To powinno pójść do programy, wiem, ale dałem jednak tutaj, bo niektórzy ludzie by mogli nie wejść w to. Im po prostu nie wszedło. Weszło, wszedło, nie wiem. Ale i tutaj ściągacie to. Tutaj o, naciskacie. Dobra, i jak już to ściągniecie, wchodzicie w Minecraft Updater i zaznaczacie Force Update i Enter Game. Wtedy będziecie mieli Minecraft 1.7.3, najnowszą wersję, jaka wyjdzie. Teraz poprzez stronę oryginalną. Wpisujecie minecraft.net, też podam link w opisie. Tutaj macie pod Buy Now, macie download, czy tam pobierz. Naciskacie na nie, na to. Tutaj macie Windows. Pobierz Minecraft Exe. Jak nie wiadomo, jak wam nie będzie działać, to tutaj o, naciskacie drugi Minecraft Exe. No i to chyba wszystko. Ja się będę z wami żegnał. Oglądajcie więcej moich filmików. Dobra, to nara.